Pierwszy przykład, gdzie będziemy nakładać formatowanie warunkowe korzystające z reguły. I to jest największa moc formatowania warunkowego, bo wszystkie dotychczasowe formatowania warunkowe tak naprawdę opierały się o wartość w komórce. Czy ona jest większa od czegoś, mniejsza od czegoś, powyżej, poniżej średniej, czy jest wartością zduplikowaną. Ale te wszystkie opcje patrzyły na wartość, która znajduje się w komórce. A często zdarza się taka sytuacja, że my na podstawie wartości z jednej komórki chcemy na przykład zaznaczyć cały wiersz. Co w takiej sytuacji? Musimy napisać sobie odpowiednią formułę, żeby to prawidłowo działało. I tu chcemy bardzo prosty przykład na samym początku. Po prostu wartość mniejsze od 1000, dokładniej wartości mniejsze od wartości z komórki F1. I musimy właśnie napisać odpowiednią formułę do tego, żeby patrząc, tak, czyli jeśli będąc w komórce A3, to ta komórka tak naprawdę musi się patrzeć na komórkę C3. Podobnie komórka B3 też musi się patrzeć na komórkę C3. No i sama komórka C3 też musi się patrzeć na komórkę C3. Dopiero w kolejnym wierszu, tak, w komórkach A4, tak może się patrzeć, weźmy taki inny kolor teraz, na komórkę C4, znowu B4 na C4 i C4 na C4. Czyli musimy wrócić troszeczkę właśnie do rodzajów odwołań, żeby pamiętać odpowiednio zablokować. I my formułę. To jest taka nauka od Mike'a Girvina, żeby najpierw tą formułę napisać, przetestować, że dobrze działa, a później dopiero skopiować do formatowania warunkowego. Czyli ja sobie po prostu o tutaj będę zacznę pisać formułę i po prostu muszę sobie wyobrazić, że ja tą formułę piszę tak z punktu widzenia komórki A3, B3, C3 i tak dalej. Czyli mimo, że jestem w kolumnie E, to tak naprawdę wyobrażam sobie, że jestem w kolumnie A. Czyli zaczynam, piszę sobie równa się i mnie interesuje, czy wartość w komórce C3 i blokujemy sobie kolumnę, a wiersz pozostawiamy swobodnie. Przez to, jak musimy patrzeć, tak? Jeszcze raz. Wszystkie tu inne pozostałe kolumny muszą patrzeć na kolumnę C. Dopiero jak przejdziemy do kolejnego wiersza, tak, to tam się przesuwa na pozostałe wiersze. I musimy sprawdzić, czy to jest mniejsze od wartości z komórki F1. No, cały zakres, pojedyncza komórka od razu F4 blokujemy bezwzględnie, żeby się nie ruszało. Zatwierdzamy naszą formułę, kopiujemy sobie troszeczkę w bok i w dół i sprawdzamy nasze wyniki. No i wygląda, że jest OK. W związku z tym co?
Wchodzimy w tryb edycji naszej formuły, zaznaczamy ją, kopiujemy, wychodzimy z trybu edycji i teraz możemy sobie zaznaczyć zakres. Tylko teraz jest istotne, żeby aktywna komórka była ta, z której punktu widzenia tworzyliśmy tą naszą pierwszą formułę, czyli zaczynam od komórki A3 i może być to na przykład Ctrl Shift strzałka w bok, Ctrl Shift strzałka w dół. Co jest istotne, o ja sobie wjadę to, żeby to pokazać, że cały czas komórka A3 jest tą aktywną, więc z jej perspektywy nasza formuła będzie się kopiować na pozostałe komórki z zakresu. I teraz przechodzimy do karty narzędzia główne, formatowanie warunkowe i wybieramy opcję nowa reguła. Możemy tu wybrać wszystkie pozostałe style formatowania warunkowego. Tylko trzeba właśnie wczytać szczegóły, ale nas interesuje właśnie ten ostatni. Użyj formułę. Za tym kryje się największa moc formatowania warunkowego i możemy tu sobie Ctrl V wkleić naszą formułę i po prostu wybieramy sobie format. Jak mówiłem, że wypełnienie większości sytuacji wystarczy, a sobie wybiorę ten mój jakiś niebieski, zatwierdzam sobie OK, OK i widzimy o całe wiersze pomalowane na niebiesko. Jak sobie zwiększę tą wartość, o przynajmniej tak powiedzmy do 5000, to więcej to na początku wierszy się pojawi. Też są, tak zmieniły się, znowu się formatują. Tak jakbym sobie zmniejszył tą wartość znacznie, to mniej wierszy się formatuje. Znowu jest dynamiczne, nasze formatowanie warunkowe jest dynamiczne, zmienia się wraz ze zmianą wartości w komórkach. I tu przy formułach, w formatowaniu warunkowym musimy pamiętać, że puste komórki, tak, ze względu na to, że korzystamy z formuł, będzie prawie zawsze traktował jako zera. Dlatego pusta komórka jest mniejsza od tutaj wpisanej wartości. Więc musimy o tym pamiętać i musimy odpowiednio budować formułę. I tak jeszcze nie zwróciłem na to uwagę, nasza formuła musi zwracać wartość logiczną prawda, fałsz lub wartości z nimi tożsame, żeby formatowanie warunkowo zrozumiało, czy ma być nałożone, czy nie. Więc jeśli nie chcielibyśmy formatować wierszy, gdzie tutaj jest pusta komórka, no to moglibyśmy dołożyć taki warunek, połączyć razem, czyli funkcja oraz, mogła to być przykładowo, średnik, no i patrzymy tą naszą komórkę C3, tak blokujemy ją tak samo jak wcześniej, czyli po kolumnach i ma być różna od pustego ciągu znaków, czyli dwóch podwójnych cudzysłowów. Zamykam naszą formułę i teraz możemy przeciągać i kopiować w dół. No i tutaj widzimy, o, tutaj się pojawił fałsz. Czyli teraz muszę tą całą formułę skopiować, Ctrl C i tutaj mogę skrót Alt FF do menadżera reguł formatowania przejść szybciej. Edytujemy tą regułę i tu o, mogę sobie wkleić te parametry. I podkreślę jeszcze raz, łatwiej właśnie przetestować tą formułę w komórkach Excela, bo tu jakbym sobie właśnie na przykład dodał, na przykład po prostu sobie dodam, tak, i próbuję napisać funkcję oraz, tak? Excel nie podpowiada mi nic związanego z zakresami, z nazwami funkcji i temu podobnymi rzeczami. Więc łatwiej właśnie sobie najpierw przetestować, dobrze działa, po Excel nam podpowiada, widzimy, po jakich dokładnie zakresach się, do jakich zakresów się odwołujemy, bo tutaj też się nic nie koloruje i wtedy po prostu zatwierdzamy sobie OK, OK i mamy, tak, puste komórki nie są formatowane. A jeszcze raz, tutaj na przykład skasuję, tak, znowu nie jest formatowanie, ale OK, Ctrl Z, cofamy się, więc pierwsza reguła formatowania warunkowego z formułą stworzona i podkreślam, tak ważne, że właśnie działa na wartościach też patrzenie na inne komórki.